Zadanie 20. W rombie o boku długości 6 pierwiastków z 2 kąt rozwarty ma miarę 150 stopni. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Iloczyn długości przekątnych tego rombu jest równy. Na początku może narysujmy sobie taki przykładowy romb, taki poglądowy. Romb oczywiście, pamiętamy, ma wszystkie boki równe. No i tutaj mamy 6 pierwiastków z 2, 6 pierwiastków z 2 i tutaj na górze będzie może innym kolorem kąt 150 stopni, czyli de facto ten też. On jest taki trochę może brzydko ten romb narysowany, nie do końca jak romb, jednakże pamiętamy, że to jest romb. Dobra. No i teraz tak. Długość tych przekątnych, czyli mamy jedną przekątną powiedzmy E i jedną przekątną F. Iloczyn ich możemy sobie policzyć z wzoru na pole tego, czyli E razy F przez 2. No ale teraz tak, jak my sobie to pole tego rombu policzymy? No moglibyśmy sobie zrobić, że pole rombu to jest po prostu 2 razy pole trójkąta, tak? Bo mamy pole trójkąta tego tutaj. No i w zasadzie w rombie ten tutaj drugi jest ten sam, więc my możemy go sobie wziąć razy 2 i pomnożyć. A pole tego trójkąta, no to sobie zrobimy z takiego wzorku, że 1 druga razy 6 pierwiastków z 2 razy 6 pierwiastków z 2 i razy sinus 150 stopni. Używamy sobie o tego tutaj wzorku, tak? Czyli 1 druga a razy b razy sinus tego kąta, tak? Czyli zobaczcie, wyjdzie nam, że tutaj możemy sobie skrócić z trójką, 3 razy 6 da nam 18, pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to będzie 2, czyli wyjdzie 18 razy 2, 36. No i sinus 150 możemy sobie łatwiej troszkę zapisać za pomocą wzorów redukcyjnych. To będzie 180 minus 30 stopni. Wyjdzie nam 36 razy sinus 30, a sinus 30 to jest 1 druga, więc 36 razy 1 druga. Po skróceniu wyjdzie nam 18. Co robimy dalej? Wiemy, że mamy już to nasze pole, więc jak podstawimy sobie to pole tutaj, to wyjdzie nam, że pole rombu równa się 2 razy 18, czyli 36. No więc teraz innym kolorem 36 równa się E razy F podzielone przez 2. Jak sobie pomnożymy razy 2, wyjdzie nam, że E razy F równa się 72 i to jest odpowiedź do naszego zadania, mianowicie odpowiedź B jest poprawna.